Hejka, hej wszystkim, z tej strony Weronika Eryk, a dzisiaj przedstawiam wam odcinek o moich ulubionych youtuberach. Będę się starać ich bardziej wymienić niż opisywać, ponieważ ja dosyć sporo YouTube'a oglądam. Sama na nim nagrywam, także muszę być raczej na bieżąco, jeśli chodzi o YouTube. Nie oglądam zagranicznych YouTube'ów, jak coś. YouTuberów nie oglądam zagranicznych. <laughs> Wybrałam takich, których najczęściej oglądam, bo są jeszcze takie odrębne kanały, które czasami wejdę, czasami nie wejdę, czasami zostawię coś tam po sobie, czasami po prostu kliknę i wyjdę. No chyba każdy z nas ma taki po prostu kanał. Mam nadzieję, że mój kanał nie jest takim kanałem, tylko że oglądacie chociaż połowę mojego odcinka. <laughs> No to co? Nie będę przedłużać i zaczynamy. Uznałam, że nie będę tutaj robić rankingów, kogo lubię bardziej, kogo wolę mniej, coś takiego. Uznałam, że po prostu tylko na samym początku powiem swojego ulubionego youtubera, a reszta będzie szła w byle jakiej kolejności. Na moim jakby guru króluje Karolek od paru lat tak naprawdę. Karolka poznałam przez Rembola, gdzie grali w jakąś grę. Bardzo mi się spodobał jego głos, bo wtedy nie było go widać, tylko było widać Rembola. Nie wiem, jak się nazywała ta gra, takimi zwierzątkami się tam poruszali i chyba ich była czwórka albo piątka. I usłyszałam głos Karolka, patrzę, Karolek jest zapisany, mówię, dobra, wejdę, może akurat. No, gościu mi się spodobał, jeśli chodzi o nagrywanie. <laughs> Już z nim jestem od paru lat.
I moja czapka masterchefstwa. Masterchefowania. Jestem gotowy? To mój pierwszy raz, więc nie wiem. Jestem gotowy?
No, jesteś.
Tak? Dobra, to przechodzimy do robienia pierogów.
Może kogoś ten zdziwię, a może i nie. Raczej nie jestem osobą, która umie lub lubi rysować. Na pewno nie umiem. <laughs> Ale bardzo uwielbiam oglądać Olsikową. Uwielbiam owca.
Okej, to teraz wyobraźmy sobie, jakby mogło dojść do spotkania tej dwójki. Powiedzmy, że Elsa by została w swoim pustkowiu, no i gdzieś by się ten Gargamel przybłąkał. Z racji, że nie miałaby nikogo innego, z kim mogłaby pogadać, to może by się okazało, że Gargamel wcale nie jest takim złym, strasznym gościem i może by wykwitło tam jakieś uczucie.
Wiadomo, że oczywiście w tym składzie nie mogło zabraknąć Friza i jego ekipy. Uznałam, że nie będę tutaj wymieniać całej ekipy, bo po prostu napisałam ekipa sobie na telefonie, że ja ich wszystkich oglądam tak naprawdę, ale najczęściej Friza, bo tam jest ich najczęściej i najwięcej.
Dokładnie.
To jest takie o.
Ja nie widziałem nic piękniejszego na świecie. Jeszcze.
Ja mnie widziałeś jeszcze.
Ja.
O kurde. O kurde. Jakby to ktoś namalował. O kurde. To wygląda, jakby to było namalowane, chłopie.
Tutaj jeszcze uznałam, że dam taką jedną dziewczynę, którą poznałam na TikToku. Nie wiem, jak się wymienia to drugie, więc po prostu powiem Valeria i tutaj Wam napiszę cały nick, jaki ma na YouTubie. Wolę nie kaleczyć jednak swojego <laughs> angielskiego, bo to by mogło sprawić kogoś o depresję dosłownie.
Gdzie spotkaliśmy się po raz pierwszy? O, pamiętam to, jakby to było jutro.
Kanał Dla Pieniędzy w sumie dosyć pomógł mi, jeśli chodzi o YouTube i jakby wkręcenie się troszkę bardziej w te tematy. Naprawdę polecam ten kanał, bo nie jest to tylko o pieniądzach, ale ogólnie jak je zdobywać i ogólnie o bardzo ciekawych rzeczach. Może Wam też się przyda ta wiedza kiedyś lub teraz by mogła Wam się przydać. Polecam zajrzeć.
Internet w zasadzie w nich tonie. Reklamy. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, że reklamy nie muszą być nudne, tendencyjne czy sztampowe. Że te najlepsze potrafią rozśmieszać, wzruszać i co najważniejsze zaskakiwać.
Kolejną osobką, którą oglądam na YouTubie, jest Narf. W sumie Narfa chyba znalazłam tak przez przypadek, szukałam w ogóle czegoś na YouTubie i akurat natrafiłam na jego kanał i też bardzo długo go oglądam. Jeszcze go pamiętam, jak on robił pranka na swojej dziewczynie, że przyjechał do jej miasta, coś takiego. Czyli oni jeszcze razem wtedy nie mieszkali, także już chyba dosyć długo go oglądam.
Jakie walory smakowe.
Po drugiej łyżeczce już mnie trochę piecze, więc boję się wiedzieć, co będzie po 10. łyżeczce. A, no po trzeciej już jest ciężko.
Po pierwsze jest ciężko.
Ostatnie dwie jeszcze, tylko dwie.
Elo, elo, 5, 2, 0, noga w górę <laughs> i do przodu. Chodzi oczywiście o FitLovers, których poznałam w sumie chyba dzięki mojej siostrze, która sama ich oglądała. Ja ich oglądam przed zaręczynami Pameli i Mateusza. <laughs> I w sumie od razu, jak zobaczyłam ich pierwszy jakiś odcinek, chyba oglądałam, jak byli w domu i jeszcze Korala chyba wtedy nawet nie mieli. Po prostu mnie zaciekawiło to, że oni prowadzą taki zdrowy tryb życia, spadł mi telefon, sorry. <laughs> I ogólnie ich entuzjazm i energia po prostu zaraża, także musiałam z nimi zostać jak najdłużej.
Ale świetne ćwiczenie koordynacyjne. Polecam.
Treningi z Mateuszem.
Okej, dziękuję.
Oczywiście nie mogło zabraknąć Wibrosów. I coś słyszałam, że chłopaki, nie wiem czy wszyscy, czy cała trójka, ale na pewno jeden z nich pochodzi z mojego, znaczy może nie tyle z mojego miasta, ale z okolic. Pochodzi z Konina, także jednak taka duma musiała tutaj zostać zachowana i musiałam ich dać. Ale naprawdę prowadzą bardzo świetny content i ich Hot 60 Challenge naprawdę wyszedł wow.
Twój pierwszy zgon. Ojej, pamiętam to. On chyba nie pamięta. <laughs> Nic nie pamiętam. Rodzice cię chyba z domu wtedy wyrzucili. No, <laughs> nie miałem gdzie spać i nie chcieliście mnie przenocować. No twoja dziewczyna cię zostawiła, co ją tak kochałeś,
Cześć siemaelo, a tutaj chodzi o Nanami Chan, którą oglądam praktycznie od samego początku jej kanału. Wow, to troszkę chyba ponad 4 lata mi się zdaje, że ona nagrywa, 3-4 lata. Pamiętam, jak jeszcze kiedyś chyba wstawiła filmik ze swoimi naturalnymi włosami, ale to taka dziewczynka jeszcze była. Pamiętam, pierwszy odcinek chyba jaki u niej obejrzałam, to był zwiastun Pyrkonu, coś takiego chyba. No od początku kanału raczej jestem, coś takiego. I bardzo się do niej przywiązałam, dlatego uważam, że też powinna się znaleźć na mojej liście.
Jadłam masło orzechowe z bananem. W ogóle zobaczcie, jaką ma konsystencję. Jest... O kurde, zupełnie inaczej smakuje. Gorzkie jest. W sumie to tak dziwnie smakuje, że przeczytam opis. Powiem wam tyle. Jeżeli na czymś jest napisane czekolada, to nie znaczy, że jest czekolada. Jak widzicie sam napis masło orzechowe, to upewnijcie się, czy to na pewno jest masło orzechowe, bo to masło orzechowe jest masłem do ciała.
Okej, tutaj mi się wydaje, że raczej większość osób ogląda tak po prostu ten kanał. Chodzi o Planetę Faktów. Naprawdę fajny i ciekawy i zabawny content i naprawdę cały czas, jeśli dodaję nowe odcinki, to ja zawsze oglądam, więc uznałam, że również powinien się znaleźć na mojej liście.
Okej, tym ostatnio modnym, jak suknie ślubne z papieru toaletowego akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek.
Ciemka i Loczki! A tak naprawdę chodzi o Naruciaka lub Boruciaka. Ja nie wiem, panowie, czym wy się różnicie, jesteście identyczni, także musicie mi napisać w komentarzu, czym oni się różnią. Uwielbiam Adama oglądać ze względu na to, jak on komentuje paradokumenty. Nie jest jednym z moich ulubionych jakby youtuberów, ale uznałam, że go dodam, ponieważ jest dosyć zabawny i po prostu często go oglądam. Oglądam go również dla śmianka.
Tak.
Kocham, straciłem VIP. Nic nie szkodzi, i tak cię bardzo kocham. Ja też. <laughs> Straciłeś VIP-a, mówi Starplany. Kochanie, nic się nie stało. Nie no, gdzie tam? Słuchaj, poczekaj sekundkę. Tak, Damianku 007.pl. Jutro 19 się słyszymy.
Okej, teraz przychodzi czas na jeden z najczęściej oglądanych u mnie kanałów na YouTubie. Po Karolku oczywiście, bo Karolek to na pierwszym miejscu. Chodzi o mniej więcej o Team Ignacy i Team Mandzio. Team Ignacy. <laughs> Ja trafiłam na nich absolutnie przez przypadek, nawet nie wiem, jak to wyszło. Wyskoczyli mi chyba w proponowanych i uznałam, że dla beki obejrzę, ale nie wiedziałam, że ta beka się skończy w ten sposób, że będę tęskniła po ich rozstaniu, <laughs> co się później i tak kanał jakby naprawił i zeszli się i po raz kolejny zaczynają nagrywać, z czego się bardzo, bardzo cieszę.
Pierwszego zawodnika, panie Łukaszu.
Mhm.
To chyba znany, ty twierdzisz, mak.
To jest mak. To jest mak. 100% mak.
A.
Wiesz co? Chyba nikt masz tak cienki frytek jak mak.
Jeden z najbardziej znanych kanałów na YouTubie, polskim YouTubie, czyli Abstra hu hu hu. Hu hu hu. Nie będę przeklinać, iż gdyż, ponieważ dlatego, że nie chcę, żeby mi zdjęli odcinek albo żeby coś, wiecie. Ja mam raczej content dla dzieci i niech tak pozostanie może. Abstra oglądam od samiutkiego początku, więc jednak musieli zostać. Cały czas ich oglądam i są gorsze i lepsze momenty, jeśli chodzi o ich filmiki, ale jednak zawsze są, zawsze. Zazwyczaj są raczej te lepsze.
Boże. Trzymaj się, syn.
Przytul ojczulka na pożegnanie.
Pa, pa.
Pa, pa.
Aha. Jeszcze jedna rzecz. Utłukłam ci kotletów na 5 dni.
Tutaj niestety muszę przeczytać nazwisko, ponieważ nie chcę zrobić błędu. Chodzi o Pawła Opydo. Dobrze powiedziałam chyba. <laughs> Jak coś, to jeszcze mnie poprawiajcie, ale tak mi się zdaje. Nie wiem, czy ktoś go może kojarzyć. Znaczy, jak go zobaczycie i zobaczycie jego content, to na pewno skojarzycie, ale tak po imieniu i nazwisku może mniej. Gościu cały czas jakby komentuje piosenki i jakby bierze z nich taki dosłowny sens. Bo jak wiecie, piosenki raczej są takie, jak to powiedzieć, nie powinno ich się brać niektórych na poważnie zbyt, bo mają jakby ukryty sens, jakieś drugie dno. On to bierze całkowicie na poważnie i później to komentuje. Co jest humorystyczne, wiadomo, ale musiałam go dać po tym, jak skomentował pięknie piosenkę Sarsy, której niezbyt lubię i bardzo mnie to rozśmieszyło i musiałam go tu dać, no sorry.
Naucz mnie.
Napis impaktem. Czy to jest mem? Czy ta piosenka ma w ogóle zamiar się zacząć?
Jutro znowu gonić wiecła.
Zaczynam się zastanawiać, ile osób miało atak epilepsji, oglądając ten teledysk.
Dla większości również znany Pan z Kotem. Pan z Kotem, Jezu, jak to zabrzmiało. Chodzi o Poszukiwacza, którego razem z moją koleżanką obejrzałyśmy wszystkie odcinki, jak u mnie była. Wszyściuteńkie. Wszyściuteńkie, serio, wszystkie. Od samego początku do samego końca.
Mam nadzieję, że jeszcze nie wariujecie od ciągłego siedzenia w domu, dlatego dla urozmaicenia wejdźmy do internetu.
Kolejny kanał, który oglądam, jest kanał Juszes, która jest wegetarianką czy weganką? Której z tych ja tutaj napiszę, bo kurde zapomniałam teraz. Bardzo fajne przepisy robi, także polecam. I ogólnie ma taki ciekawy content, bardzo fajnie się jej słucha i dlatego ją dałam tutaj do listy.
Ej, dobra, szczerze, ja uważam, że przeszłam samą siebie tym razem. Nawet panda da się nabrać.
Moim chyba przedostatnim, tak, jest Martin Stankiewicz. I szczerze, serio, nie wiem, jak ja na niego trafiłam. Mi się zdaje, że on był chyba u kogoś w odcinku i po prostu go wyłapałam i po prostu wyszukałam i zaczęłam oglądać. Ma taki raczej wesoły content, który mi się bardzo podoba. Lubię, jak robi takie historyjki, także super.
Zobaczyłem najpiękniejszą dziewczynę świata. Najpiękniejsza dla bohatera. Spojrzałem na nią. Ona spojrzała na mnie.
Okej, to już jest ostatni, ale nie najgorszy. Reżyser życia. Chyba dla większości znany. Jego filmiki też są raczej dla Was znane. Wziąłem go dlatego, że naprawdę prowadzi świetny content i takie filmiki powinny być najbardziej znane na polskim YouTubie. Tak mi się zdaje. Wiadomo, że rozrywka i w ogóle też jest ważna, ale on naprawdę robi świetną robotę i uświadamia ludzi, co mogą robić źle i co robią źle i jak to naprawić. Polecam.
Albo jesteś zawsze, albo w ogóle.
Udało mi się to nagrać, także bailando, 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 oh. Muszę jak najszybciej kończyć ten odcinek, ponieważ moja bateria w aparacie się rozładowywuje. Nie wiem, jak to się stało, ale tak się dzieje teraz. <laughs> Także dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję, że jesteście ze mną. Już mamy prawie 700 subskrypcji, także lecimy, lecimy. <laughs> Już niedługo i będzie 1000. Tak, w końcu. Także piszcie mi w komentarzach waszego ulubionego youtubera i do zobaczenia w następną niedzielę. Bye!